O Najświętsza Maryjo, Matko Boża, Królowo Niebios, z sercem pełnym pokory staję przed Tobą w tym poranku, aby modlić się o łaskę czystości. W blasku tego nowego dnia, który zaczyna się w Twojej opiece, szukam natchnienia, by żyć w czystości ciała i ducha. Ty, która byłaś całkowicie oddana Bogu, która od samego poczęcia byłaś niepokalana, proszę Cię, bądź moim wzorem, moją drogą, moją pomocą w dążeniu do świętości. Maryjo, Królowo Czystości, pragnę, by w tym dniu moje serce i umysł były wolne od wszelkich brudów i grzechów, które mogłyby przeszkodzić mi w bliskiej relacji z Jezusem. Ty, która jesteś pełna łaski, ucz mnie, jak żyć w czystości myśli, słów i czynów. Proszę Cię, prowadź mnie w tej drodze, bo wiem, że Ty nigdy mnie nie opuścisz. Pomóż mi być czystym w sercu, bym mógł być prawdziwym świadkiem Twojej miłości na tym świecie. W tym poranku pełnym nadziei, w tym pierwszym oddechu dnia, proszę Cię, abyś wyprosiła mi łaskę, która pozwoli mi unikać wszelkich nieczystości. Chcę żyć w czystości, by moje serce było otwarte na Boże natchnienia. Chcę, by moje myśli były zgodne z Twoją miłością, by moje czyny były świadectwem Twojej czystości. O Maryjo, prowadź mnie do Jezusa, aby w Jego świetle mogła zajaśnieć czystość, która tylko przez Boga może być prawdziwa. Święta Matko, w Twojej obecności pragnę oddać Ci moje ciało i duszę. Pomóż mi unikać wszystkiego, co może zanieczyścić moje serce. Proszę Cię, czuwaj nade mną, bo nie jestem w stanie sam poradzić sobie w tym świecie pełnym pokus. Pomóż mi, bym żył w sposób czysty, z szacunkiem dla siebie i innych, w poszanowaniu dla Bożych przykazań. Maryjo, Królowo Niebios, daj mi siłę, bym mógł przezwyciężyć wszystkie trudności, które mogą zakłócić moją wewnętrzną harmonię. Ty, która jesteś bez skazy, która nigdy nie zgrzeszyłaś, daj mi przykład do naśladowania. Chcę z całego serca podążać za Tobą, bo wiem, że tylko w Twojej obecności mogę stać się czysty i prawdziwie wolny. O Maryjo, Matko Czystości, pomóż mi odnaleźć w Tobie prawdziwą drogę do czystości.
Z tą modlitwą w sercu wstaję z nadzieją na nowy dzień, który dzięki Tobie ma szansę być czysty i święty. Maryjo, powierzam Ci swoje serce. Pomóż mi utrzymać je w czystości, aby nie było miejsca na grzechy ani złudzenia. W tym poranku, który z każdym momentem przynosi nowe możliwości, oddaję Ci wszystko, co mam. Z Twoją pomocą, z Twoją łaską chcę żyć w czystości nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim w głębi mojego serca. W tej chwili zaczynam nowy dzień z ufnością, że Twoja opieka nade mną pomoże mi dążyć do świętości. Ty, która w pełni poddałaś się Bogu, która stałaś się Matką Zbawiciela, ucz mnie w pokorze żyć w sposób, który oddaje cześć Bogu w każdej chwili dnia, w każdej czynności, w każdej myśli. Proszę Cię, daj mi czystość intencji. Chcę czynić dobro, aby moje życie było świadectwem Bożej miłości, świadectwem czystości, którą Ty ukazujesz każdemu z nas. Święta Maryjo, Ty, która byłaś otoczona Bożą łaską od samego początku, czuwaj nade mną w tym dniu. Chciałbym, aby moje życie było zjednoczone z Twoją doskonałą czystością, aby moje serce było wolne od grzechu, a moja dusza pełna pokoju. Proszę Cię, abyś obdarzyła mnie takim samym oddaniem Bogu, jakim Ty byłaś zawsze pełna. Tylko w tej czystości, w tym zjednoczeniu z Bożą wolą mogę stać się prawdziwie świętym. Matko Boża, pomóż mi zachować tę czystość przez całe moje życie, nie tylko w tej chwili, ale w każdej godzinie, w każdym dniu. Pragnę, by Twoje modlitwy za mnie nieustannie wypraszały mi łaski, które pozwolą mi być czystym na wszystkich poziomach mojego istnienia, w ciele, w sercu, w umyśle. W tej modlitwie ofiaruję Ci siebie, byś mogła prowadzić mnie do Boga, do świętości, do czystości. Dziękuję Ci, Maryjo, za Twoją obecność w moim życiu. Dzięki Tobie mogę kroczyć w kierunku Bożej czystości, której pragnę z całego serca. Proszę Cię, Matko, czuwaj nade mną przez cały ten dzień, bym mógł żyć w czystości i pokoju. Proszę Cię, Maryjo, bądź moim przewodnikiem na tej drodze do świętości. O święta Maryjo, Królowo Czystości, W tym momencie mojego dnia pragnę z całą pokorą złożyć Ci moją modlitwę. Z każdym nowym dniem przychodzę przed Ciebie, prosząc o Twoją opiekę nad moimi myślami, słowami i uczynkami. Ty, która byłaś zawsze pełna łaski, pomagaj mi w zachowywaniu czystości w moim sercu, bym mógł w pełni oddać się Bogu, a nie zadręczać się grzechami tego świata. Tylko w Tobie, Matko, mogę znaleźć prawdziwą siłę do zachowania czystości w tym świecie pełnym pokus. Święta Maryjo, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wątpliwości, ale także z pełnym zaufaniem do Twojej opieki. Daj mi moc, bym mógł trwać w czystości, by moje serce nie zostało zanieczyszczone przez grzechy, które zbytnio angażują człowieka w świat materialny. Proszę Cię, pomóż mi unikać wszelkich nieczystości, które próbują zniszczyć moją harmonię z Bogiem. O Maryjo, bądź moją obroną w tym świecie pełnym pokus. Ty, która byłaś Matką Zbawiciela, naucz mnie, jak oddać się całkowicie Bogu, jak żyć w doskonałej czystości w każdej chwili mojego życia. Pomóż mi zrozumieć, że czystość to nie tylko unikanie grzechu, ale także pełne oddanie swojego serca i woli Bogu. W Twojej obecności mogę zrozumieć, jak czystość jest bliska Bogu, jak pozwala nam zbliżyć się do Jego boskiej miłości. Proszę Cię, abyś jako Matka wszystkich ludzi pomogła mi w pełni oddać swoje życie na chwałę Bogu. W obliczu tylu trudności i pokus, które otaczają mnie każdego dnia, jestem pełen nadziei, że z Twoją pomocą, Maryjo, będę w stanie żyć w czystości. Pomóż mi, by moje serce było zawsze wolne od nieczystości, by moje myśli były przejrzyste i niewinne. Wiem, że tylko z Twoją pomocą, Królowo Czystości, będę mógł przejść przez każdy dzień w czystości, pełnej pokoju i miłości. Maryjo, pełna łaski, przypomnij mi codziennie, jak wielką wartość ma czystość w oczach Boga. Pomóż mi unikać grzechu, który tylko oddala nas od Boga i Jego łaski. W każdej chwili tego dnia niech Twoja obecność przypomina mi o konieczności zachowania czystości w sercu i umyśle.
Proszę Cię, bądź moją przewodniczką na tej drodze do świętości. Daj mi siłę, bym mógł pokonać wszelkie trudności, które mogą stanąć mi na drodze. Przyjmij moje prośby, Matko Boża, i wypraszaj mi łaski, które pomogą mi w drodze do świętości. Ty, która zawsze byłaś wierna Bogu, która przez całe swoje życie byłaś przykładem czystości i pokory, ucz mnie żyć w taki sam sposób. Pomóż mi, bym podobnie jak Ty mógł pełnić wolę Bożą z czystością serca, z pokorą i oddaniem. O Maryjo, w tym poranku wznoszę moje serce ku Tobie. Oddaję Ci każdy dzień, każdą chwilę, każdą myśl. Pomóż mi w tej drodze do czystości, która jest nie tylko fizycznym powstrzymaniem się od grzechu, ale także duchową postawą oddania się Bogu w każdej chwili. Proszę Cię, abyś towarzyszyła mi w każdej decyzji, którą podejmę, by moje życie stało się czyste i święte. W Twojej obecności, Matko, czuję się bezpiecznie. Wiem, że z Tobą obok każda pokusa staje się łatwiejsza do pokonania. Proszę Cię, bądź moją obroną, moją opiekunką i przewodniczką na tej drodze. Dzięki Tobie, Maryjo, będę mógł wypełniać Bożą wolę i żyć w czystości, którą tylko Ty potrafisz mi ukazać. Matko Czystości, błagam Cię, abyś w tym dniu pomogła mi pozostać wiernym w moich postanowieniach. Proszę Cię, bym nigdy nie zapomniał, że czystość jest darem, który muszę chronić z całych sił. Z Twoją pomocą, Maryjo, wiem, że mogę kroczyć drogą czystości z pełnym zaufaniem do Boga. O Maryjo, Królowo Niebios, w tym szczególnym momencie, w tej godzinie modlitwy wznoszę moje serce do Ciebie. Z pokorą oddaję Ci każdą myśl, każde pragnienie, każdą chwilę tego dnia. Wiem, że tylko w Tobie mogę znaleźć pełne zrozumienie, jak żyć w czystości, w doskonałej jedności z Bożą wolą. Ty, która byłaś pełna łaski i zawsze wierna Bogu, prowadź mnie w tej drodze. Daj mi siłę, bym nie pozwolił, aby jakiekolwiek zło zniekształciło czystość mojej duszy. Matko Boża, Ty, która byłaś zawsze zjednoczona z Bogiem, która przez całe swoje życie oddałaś Mu serce, umysł i ciało, pomóż mi w tym, bym także oddał Mu całego siebie.
Pragnę, by moje myśli, moje pragnienia, moje decyzje były zawsze zgodne z Bożą wolą. Pomóż mi rozpoznać, co w moim życiu jest czyste i święte, a co może prowadzić mnie ku grzechowi. Ucz mnie, jak zachować czystość w każdym z moich czynów, w każdej chwili, w każdym kroku, który stawiam. Maryjo, Matko Czystości, czuję, jak w tym świecie pełnym zamętu łatwo jest stracić drogę. Przypominasz mi jednak, że prawdziwa czystość nie polega na unikaniu tylko zewnętrznych pokus, ale na wewnętrznej decyzji, by oddać całe swoje serce Bogu. Proszę Cię, abyś pomogła mi codziennie odnawiać te decyzje w sercu, bym mógł stawać się coraz bardziej podobny do Ciebie, czysty, pokorny, pełen łaski. W każdej chwili dnia niech Twoja obecność przypomina mi o prawdziwej czystości, która nie jest tylko zewnętrzną postawą, ale głęboką relacją z Bogiem. O Maryjo, prowadź mnie, bym nigdy nie zapomniał, że czystość jest wezwaniem do miłości, która jest czysta, prawdziwa i bezinteresowna. Chciałbym, aby moje życie stało się odzwierciedleniem tej czystości, którą Ty masz w swoim sercu, bym mógł w pełni oddać się Bogu, żyjąc w zgodzie z Jego wolą. Maryjo, Królowo Niebios, czuwaj nade mną przez cały dzień. Pomóż mi nie tylko unikać zła, ale także aktywnie szukać dobra. Daj mi serce pełne miłości, aby moje działania były prawdziwie czyste, nieskażone żadnymi grzechami. Wiem, że tylko w Twojej obecności, Maryjo, mogę nauczyć się kochać w sposób prawdziwie czysty, by moje życie było świadectwem Bożej łaski i miłości. Proszę Cię, abyś jako matka nauczyła mnie, jak rozpoznać prawdziwą czystość, jak żyć zgodnie z Bożą wolą, jak codziennie oddawać moje serce, moje ciało i moją duszę w Jego ręce. Wiem, że tylko wtedy będę mógł w pełni żyć w czystości, którą On dla mnie przygotował. W każdym momencie tego dnia przypominaj mi, Maryjo, o tej decyzji, by żyć w czystości, by moim życiem wychwalać Boga, Święta Matko, dzięki Tobie wiem, że czystość nie jest tylko czymś, czego trzeba się wystrzegać, ale czymś, czym należy żyć, czymś, co trzeba pielęgnować w sercu każdego dnia. Proszę Cię, bądź moją przewodniczką, bądź moją nauczycielką, bądź moją opiekunką w tej drodze. Pomóż mi w każdej chwili oddać siebie Bogu w każdym słowie, w każdym myśleniu, w każdym działaniu. W tej modlitwie powierzam Ci moje serce, prosząc Cię, byś je strzegła i prowadziła ku czystości. Maryjo, Matko Czystości, dziękuję Ci za Twoje przewodnictwo i opiekę. Dziękuję Ci za to, że mogę w tej modlitwie oddać Ci wszystko, co mam. Proszę Cię, niech każda chwila mojego życia będzie wypełniona Twoją łaską, niech każda myśl będzie czysta, niech moje serce będzie wolne od wszelkich nieczystości. Ty, która jesteś Królową Niebios, czuwaj nade mną i prowadź mnie do pełnej czystości, która jest zgodna z wolą Bożą. O Najświętsza Maryjo, Królowo Czystości, w tym chwili, gdy moje serce jest pełne pokory, pragnę oddać Ci wszystko, co mam. Dziękuję Ci za Twoją nieustanną obecność w moim życiu. Ty, która jesteś wzorem czystości, która żyłaś w pełni oddana Bogu, błagam Cię, naucz mnie, jak każdego dnia kroczyć drogą prawdziwej czystości. Proszę Cię, abyś jako matka wskazała mi, jak żyć w sposób, który będzie godny Bożych łask. Maryjo, Ty, która nie znałaś grzechu, pomóż mi w każdej chwili mojego życia zachować czystość serca. W tym świecie pełnym pokus i trudności, w którym tak łatwo jest upaść, potrzebuję Twojej pomocy, by być wiernym Bogu i Jego przykazaniom. Proszę Cię, Matko, abyś stała się moim przewodnikiem w tej drodze. Chciałbym, by moje myśli były zawsze czyste, by moje serce było wolne od wszelkich nieczystości, które mogą oddalić mnie od Boga. Ty, która byłaś zawsze pełna łaski, pełna miłości do Boga, ucz mnie, jak codziennie kroczyć drogą czystości. Chciałbym, by moje życie było pełne Bożej obecności, by każda chwila była wypełniona modlitwą i oddaniem. Proszę Cię, Maryjo, abyś pomogła mi nie tylko unikać grzechów, ale także żyć w taki sposób, który będzie chwałą Bożą. Niech moje serce będzie pełne miłości, którą Ty mi pokazujesz, bym mógł z pełnym przekonaniem oddać swoje życie na służbę Bogu.
Maryjo, Królowo Czystości, czuwaj nade mną przez cały ten dzień. Pomóż mi, by moje myśli były zgodne z wolą Bożą, by moje słowa były pełne miłości, a moje czyny świadczyły o Twojej obecności w moim życiu. Proszę Cię, abyś dała mi siłę, bym w każdym momencie trzymał się Twojego przykładu, bym w każdym działaniu odzwierciedlał Twoją czystość. O Maryjo, Ty jesteś moją matką, moją obrończynią, moją przewodniczką. Błagam Cię, prowadź mnie w tej drodze do świętości. W każdej chwili tego dnia, kiedy będę stawał przed trudnymi decyzjami, kiedy pokusy będą próbowały zabrać mnie z drogi, przypomnij mi, Maryjo, o tym, co naprawdę jest ważne. Przypomnij mi, że czystość jest wartością, której nie można stracić. Pomóż mi pamiętać, że prawdziwa czystość pochodzi z serca, z miłości do Boga, z oddania Mu całego siebie. Proszę Cię, Maryjo, abyś obdarzyła mnie tą łaską, bym każdego dnia mógł być coraz bliżej Boga i coraz bardziej podobny do Ciebie. Maryjo, Królowo Niebios, dziękuję Ci za Twoją opiekę i wstawiennictwo. Ty, która zawsze w pełni podporządkowałaś się Bożej woli, ucz mnie, jak żyć w czystości, jak codziennie oddać się Bogu, jak być wiernym Jego przykazaniom. Z każdą chwilą tego dnia przypominaj mi, Maryjo, że prawdziwa czystość nie polega tylko na unikaniu zła, ale na pełnym oddaniu Bogu, na każdym czynie, na każdej decyzji, na każdym słowie. Proszę Cię, Maryjo, bądź moją opiekunką, moją przewodniczką na tej drodze do czystości. Daj mi siłę, bym w każdej chwili życia mógł być prawdziwie czysty, by moje serce było w pełni oddane Bogu. W tym dniu, w tej chwili, proszę Cię, Matko, bądź ze mną, prowadź mnie, bym kroczył drogą czystości, którą Ty wyznaczasz wszystkim dzieciom Bożym. O Najświętsza Maryjo, Królowo Czystości, na zakończenie tej modlitwy składam Ci moje serce pełne pokory i wdzięczności. Dziękuję Ci, że prowadziłaś mnie w tej drodze, że objawiłaś mi, czym jest prawdziwa czystość serca i jak wielką wartość ma życie w pełnej harmonii z wolą Bożą. Dzięki Twojej opiece i przewodnictwu wiem, że każda chwila, którą poświęcam na modlitwę i na oddanie się Bogu, jest krokiem ku świętości.
Matko Boża, w każdej chwili życia pragnę być wierny tym wartościom, które Ty mi pokazałaś. Czystość nie jest tylko cechą zewnętrzną, ale jest darem, który należy chronić w sercu. Pomóż mi, by moje myśli, moje pragnienia i moje działania były zawsze zgodne z Bożą wolą. Pomóż mi żyć w czystości, w doskonałej jedności z Bogiem, w pełnym oddaniu Jego miłości i woli. O Maryjo, naucz mnie każdego dnia odrzucać pokusy, które próbują zanieczyścić moją duszę, bym mógł kroczyć drogą, którą Ty wyznaczasz, drogą czystości, pokory i miłości. Przez Twoje wstawiennictwo, Maryjo, błagam Cię, bym nigdy nie zapomniał, że czystość jest nie tylko obowiązkiem, ale przede wszystkim darem Bożej łaski. Proszę Cię, bądź ze mną, kiedy pokusy będą stawały na mojej drodze, bądź moją obroną, moją opieką. Daj mi siłę, bym zawsze potrafił być wierny Bożej woli, bym nigdy nie zapomniał, jak wielką wartość ma życie w czystości serca. Maryjo, Królowo Czystości, w tej chwili, kiedy kończę tę modlitwę, wiem, że tylko z Twoją pomocą mogę żyć w czystości i w jedności z Bogiem. Proszę Cię, bądź moją przewodniczką każdego dnia. Niech Twoja łaska pomoże mi kroczyć w wierze i w pełni oddać się Bożej woli. W moim sercu niech zawsze gości czystość, którą Ty, Maryjo, uosabiasz, aby moje życie było świadectwem Bożej miłości i pokoju. Dziękuję Ci, Maryjo, za Twoje nieustanne wstawiennictwo, za Twoją opiekę. Z Twoją pomocą wiem, że mogę przejść przez życie z czystym sercem, pełnym miłości do Boga. Proszę Cię, Matko, prowadź mnie w tej drodze, bym mógł w pełni żyć w czystości, by moje życie było całkowicie oddane Bogu. Na zakończenie tej modlitwy składam Ci moje serce z ufnością, że z Twoją pomocą będę mógł każdego dnia wzrastać w czystości i świętości.